Odpalam nagrywanie. Uuu, działa to wszystko tak, jak powinno. Działa, mam streama i nagrywanie jedno. A nie, to można od początku. Dobra, to jest w chuj tych poziomów. Chapter jeden, Jezus Maria. Dobra. No to spoko. Zacznijmy. Jeszcze to jest prolog! Kurwa, prolog? Już od początku. Ordinary morning. Dobra, ja chcę od razu to. Straight to the action. Begin. Mnie nie obchodzi, kim on był. Z czego? From the beginning. P D B masz. <laughs> No, już ogarnąłem to. Klucz pamiętasz, jak mówiłem ci o klątwie gier Pokémon? Jak jedną kupisz, to kupisz wszystkie? Zgadnij, kto zaraz zbiera nowe Pokémony? <gasps> Chyba domyślam się, że to kaktus oczywiście. <laughs> Mission complete. Dobra. Origin story bar Koyoharu Gotok! Spoko, spoko.
火に移るは霊験の舞。
Czy to Jiraiya? Ty, to wygląda dziwnie.
火に宿るは歴戦の雄。
Coś za ładnie to wygląda.
紡がれるつわものの寛解。
Ale grafika, mocna grafika. Którzy nie grają w Pokémony, bo raczej nie mają rąk.
幾 重もの意志、玄魂の糧となり、
E, tam parę takich bez rąk.
鬼を滅する力とならん。
Jiraiya. <laughs>
なおも、なおも、終わることなき
No. Jaka to pracowana kreska?
気の決戦。
No, to wygląda cudownie. Demon against humans.
火に宿るは歴戦の雄。
<gasps> O mój Boże, to ja chyba.
火に移るは
Znam parę takich bez...
少年の覚悟。
Eee. Stópki. Stópki. Gdzie ty miałeś stópki? O!
甘い。
Too slow! Za wolno. Nie ma po polsku napisów, co to za gra?
やっぱりサビトは反応が正確で速い。
I don't focus, he just keep deflecting!
中途半端な攻撃じゃ弾かれてしまう。
Keep deflecting. A to są te dzieciaki jakieś? O, no nie śmiesznie wygląda.
かまど炭治郎。
Kamado.
あのどうしようもなく弱かったお前が剣士となり呼吸を身につけ、
Proper breathing techniques. Siema, jestem znów, mam do pobrania moda, który ma dziewięć giga. Co ty pobierasz?
戦に幾万と刀を打ち込み、腕が悲鳴を上 げてもなお刀を振り続けた。
Crafta? Gierkę można przejść jak w dwie godziny? No można. A ma nie masz rączek.
俺に何度倒されても立立ち上がり、挑み続けてきた。
Zawsze się podnosisz po każdym powaleniu, jak każdy...
強くなった。
Shinen? Shonen?
今俺に真剣を握らせていることは何よりの証。
Shinen? Shonen! Shonen! Mam płetwy.
今宵こそ 死 のの
To jeden z tysiąc dziewięciu modów do army. Aha, myślałem, że do Minecrafta odkrywasz mody przez chwilę.
そこに 眠 る覚悟を奮い立たせろ。
No to co, speedrunning, prosto, że tak leci.
感覚を。
Godziny Amateurs.
来い。
Now come. O kurde.
行くぞ。
A tak się uderza. Tak się dodżuje.
防いだのか。
While holding.
俺ならできる。
Throw.
絶対できる。
A, kumam. Ja też byłem Ultimate Ninja Storm cztery, jakiś to widziałem, co to jest.
ほどそ うきたか。
To jest cudowne.
基礎を思い出すんだ。
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O, udało się.
やるな。
Potrzebuję kolejnego misji, której będzie...
教えてもらったわ。
Sasuke! Maddy! Light. O kurde. A, dobra. A. A, bo nie mam już tego, to, to ma sens. Nie, a to można ładować jakoś to oddychanie? Czy on po prostu sam oddycha? Grzesiu, ty też powinieneś. Ale fajne! Dobra. Nie no, to co ja mam? A, okej. Bijatyka. A co ty myślałaś? Każda gra anime to bijatyka.
そう。
Oprócz Pokemonów w sumie dobra, to ma sens.
できることを全部出し切れ。出し惜しみするな。
Boost. A L T to jest boost.
で決める。
Uuu. Kiedy patrzymy się tylko gracza masz, <laughs> że masz nie oglądać chiński bajek. Ty, no płynne są te animacje, zajebiście to chodzi w O B S-ie.
見事だ。
L T during boost.
体が覚えているんだ。鱗滝さんに教えてもらった。
Ale jak działał boost? To jest boost? Nie. A, to jest to! Ładowanie oddychania. Chase dash. O, udało mi się, dwa razy trzeba było kliknąć.
そう来なくてはな。
S rank! Trening na S. Shimoto! To prawda.
覚悟が足りていない。
You lack resolve. Wdech i wydech.
教えてもらった。
Co dalej?
足を止めるな。立 ち 止まるな。
Move your legs. Don't stop now.
進め。
Can't stop.
男なら男に生まれ
Napisałabym nieśmieszny żart o pewnym panu, ale nie wypada.
それ以外の道などない。
Grzesiu, to już trzy lata bez narkotyków.
立ち上がり、もう一度挑んでこい。
この岩を切れたら最終選別に行くのを
Jiraiya! Przetnę to.
岩
To gdy ładujesz oddychanie, masz lagi i oddychanie, możesz... Tysiąc pingu.
ためにはサビト。
I need to defeat Sabito.
でも何 度挑んでも
No matter how many times we fight. Nandemo, nandemo, nandemo! Mógłbym to dubbingować.
なんでこんなことになっちゃったんだろうな。
Nande. Ona kotoni? To się nazywa astma.
普通 に暮 ら していただけなのに、
<gasps> Być może. Animacje w tej grze są tak śliczne i płynne. I już sześćdziesiąt F P S ów, a nie trzydzieści.
家族と一生懸命に生活して、貧しい家だけど時々は街で美味 しいものを買ったりして幸せだった のに。
Więc może coś wybuchnąć, ale to tylko tak raz na miesiąc. O kurde. O kurde, Wojsiur. Sia. Jak poderwać waifu? Jak poderwać waifu? Oby Shini waifu. Szczególnie formy Zenitsu Gyu i Rengoku.
幸せが 壊れる時にはいつも血の 匂い がする。
Whenever happiness is destroyed, you'll find the smell of blood in the air.
たった一日、
Ten okropny dzień! O, pamiętam to z anime. Crab Game!
俺が家に帰らなかったあ の夜にみんな
Dzisiaj podrywamy naleśniki. Na sposób dowolny. Definitywnie nie mógłbyś.
死んでしまった。
<laughs> Sadgę.
鬼に襲われ て死んでしまった。
Haha, he are dead. Haha, dokładnie, królu.
痛かった。
Kingu.
苦しか った。
Must have been painful, you suffered, didn't you? To tylko ja mam lagi?
助け て
Odśwież, a jeśli pobierasz, to jakby będziesz miał lagi streama. <laughs> Bo ci się pobiera. <laughs> Tak, tylko ty. <laughs> F pięć zawsze działa. Jest to metoda powszechna.
辛いのはお兄ちゃんも同じでしょ。
Nezuko-chan! Musiałem to zrobić.
顔を上げてよ。
Nie wiedziałem, że Nezuko coś mówi.
悲しまないで。私も一緒だから。兄弟二 人なら辛さを乗り越えられる。
To jest anime moment.
そうでしょ。
Nezuko-chan!
そうだ、俺には残っている。
Musisz dopisać tylko... <laughs> Spoilers! A tam gadasz. Co ja sam sobie będę spoilerował.
なぜか。
Pewnie przez pobieranie. No.
あの晩、お前は鬼になってしまったけれど、でもそれでもお前は生きてくれている。
Sadgę. Złapałem. Proszę Zenitsu. Otóż nikt. Czy on użyje przez moc przyjaźni? Każdego pokona mocą przyjaźni i tym, że mnie rodzice nie kochali.
進め、
Nienawidzę Zenitsu? Nienawidzisz Zenitsu?
進むしか ない。
Tfu. A masz ulubioną postać? Albo w ogóle oglądałeś to? Tak, no, chyba musisz, skoro nienawidzisz.
弟を方法を
<laughs> Nie wiem, Zenitsu miał ten zajebisty cinematic, jak tak odcinał tą głowę.
敵を取るためにも
Pomszczę moją rodzinę na potęgę przyjaźni. Nie, bo on teraz jeszcze przyjaciół nie ma.
刀を握 る ことを決意した。
Więc nie ma potęgi przyjaź przyjaźni.
そうだろう、炭治郎。
Tanjiro!
ようやく。
Najlepsze jest, kiedy w anime mówią tytuł anime. W jakimś dialogu, oczywiście tam... Tomioka, najlepszy. A który to? Pikachu lubią Zenitsu w normalnej formie.
ここ で止まっていたら禰豆子は助からない。
Nezuko! Siema Kamiru, gramy w weebowską gierkę.
育ててくれた鱗滝さんと
No więc się pierdolą cały czas.
鍛えてくれたマコモに失礼だ。
Ale nie będę tego skipował, bo ludzie nad tym napracowali bardzo.
今日
I wygląda to ładnie.
サ
Sabito mnie kac! I teraz ja walczę. Tum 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 tum.
全集中。
Trzeba być pierwszym!
知識として踊の血の巡りを意識しろ。心臓の鼓動を早くしろ。人間のまま。
Nie no, trafił mnie, halo, gdzie się wkładę zmienia?
どれほど鍛えた結果が出る。
<laughs> Jak w Naruto.
地に這いつくばって倒れる。それとも俺を超えるか。
<gasps> O o!
決着 をつけるぞ、炭治郎。
Usłyszałam Windows gierkę. Tanjiro looks female enough? I mean, he always had long hair, didn't he? B!
全集中。水の呼吸、火の型。
Quick time events! Press rapidly! PogChamp!
相打ち。
Ten na go mam. A, ale nie wiem, który to.
炭治郎の方が。
A czym on władał? Ogniem? O, dałem w lewo. Fuck! Filar wody. Ten co um... To nie ta gierka. The Younglings. Spamy tego samego tego potworne zadają mi Dipsa? O, nie wiedziałem. Czemu oni się tak zawsze drą? Bo to anime. A on tak naprawdę zawsze był duchem. I dostałem eskę. Gdyby to w LoLu było tak łatwe. Tylko nie tak się ten co... <laughs> On nigdy nie istniał.
勝ってね、炭治郎。
Katene, katene, katene.
あいつにも。
You must defeat him. Pomścij go, zabij. Zabij go, Tanjiro. Wyrwij co do nogi. Nie, to akurat Attack on Titan. Zabito the Rock. Rudy? To on ma... Jest rudy? Są takie krwiste, takie... Już pod róż to podchodzi, taki brudny.
岩が。
The Boulder! Głaz, głaz, głaz. I'm running out of the glass tonight. Yeah, yeah, yeah.
サビトとマコモは。
Sabito Nomeko.
まさか本当に切ってしまうとはな。
Mosako. Jiraiya! Rasengan tak ktoś wpierdala. Ten drugi z maską. A, no. <laughs> Był w sumie. Ale on ma kutasa.
お前を鬼殺隊の最終選 抜に行かせるつも り はなかった。
Na nosie. Realnie jeśli w tej grze jest tier lista postaci i meta. No w sumie no, niektórzy mają lepsze kombosy, niektórzy mają gorsze.
もう子 供が死ぬのを見たくなかっ
W każdym anime krzyczą, niezależnie od jakiego gatunku. Czasem robimy... A czasem robimy... Uuuu!
た。お前に岩は切れないと 思っていたのに。
Tak to działa. Sure. Niemożliwe. Tanjiro.
よ く
Bym obejrzał trzeci raz Naruto przez urok Diego. No, Jiraiya umiera.
炭治郎、お前 はすごい子だ。
Just saying. Ale trzeci raz to nawet zaspoilerować nie mogę. O, popłakał się. Are you gonna cry? Piss your pants maybe? Chodzi o damage? No ta. Hmm. Ale wszystko się. Niektórzy mają większe bimbały, to są wyżej w tier liście.
最終選別、必ず生きて戻れ。
Tak to działa. Jiraiya um. <laughs> Niektóre postacie biją więcej od drugiego.
わし はこ こで待っている。
To jest scam. Ale ta łapka dziwnie wyszła. Sad moment, cry now.
火に 腕 切るわし の言 う覚悟。
Ja już tak się dziś bawiłem oczami, że ja się popłaczę na samo granie.
覚悟示すは 秘滅の道。
Kimetsu no Yaiba. No! Jakie Michi? Kimetsu no Yaiba. Miecz, coś tam. <laughs> On był tak niski? Zawsze. Wow! Przeszedłem cały prolog. A, bo teraz to? Nie, dobra. Czyli teraz to. Teraz coś tam. Od razu biorę tą misję. From the beginning. To chyba tak samo się zacznie. Hmm. Czyli to jest chłop czy baba w tym zielonym czymś? Domyśl się. Prawda, Shinobu jest w S tierze. Miecz zabójcy demonów. He said the thing! He said the thing! <laughs> Sad moment, cry now. Guess I'll cry. Spacer. Już nawet nie jest. A, bo on ma strój od tego. Czy ja idę?
ここには鬼がいる。
Nie, nie idę. Demons. Let's kick some demon ass.
前へ進め、前へ。
Przyszedłem tu, żeby rzuć gumę i zabijać demona. Guma mi się skończyła. She said she was... She said she was fine. Kiedy będzie Rengoku versus Akaza? Nie wiem. Na razie ta gra jest cudowna. Dobra, to, to wygląda tak dobrze.
今は最終選別に集中しないと。
<laughs> Nie można się wrócić. Dobra, to śmieszne. Nie można nawet skakać.
入り口は藤の花に囲 まれてとても綺麗だったのに、山の中は全く様子が違う。
I smell penis! On sam skacze? Może to jest taki ekran ładowania? Czekaj, czemu on mi każe tam iść?
異様な山だ。
Dobra. Explorer Fuji Sunny. Czekaj, bo to jest niby wszystko zrobione. To Destination to idę tam po prostu. A mogę jeszcze w lewo pójść. Wchodzę na stream i pierwsze co słyszę to penis! Nice bro, dzięki Sebix.
Czek. Joś. Już nie wie, co to Akaza? Nie wiem, kto to Akaza, albo co to. To jak w życiu. Grzybobranie. Epicka walka była w filmie?
四方から匂いがする。
Nie spoileruj!
人が恐れている匂い、興奮している匂い、それ に鬼の匂い。
A, dobra, czy muszę po prostu tam przebiec, rozumiem. Tu, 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 tu. Kluczy zbierałem mi znajdźki. Ok, ok.
来た塊の人肉だ。
Demony. Wokół mnie same demony.
いきなり二人、やれるだろうか。
Tylko dwóch. Poradzę sobie.
見える。
Jak się cofało? Tak się cofało!
動きが見える。鬼の動きが見えるということは対処しやすい。今の俺な ら
Przecież tego się nie da zdodżować, debilu! Czemu nie mogę skakać? <laughs> Jak się skacze? No. Z dynki. Nie dasz rady, ale hejter. Chamsko. O co chodziło? Quick time event? Nie, po prostu go dobiłem.
別の鬼。
Już chapterów nie zbierałem wszystkich. Aha, to ma sens.
頑張れ。鬼を相手にここまで戦えるなんて。いける。このまま首を狙う。
Bomba na oko! I dobity! Każdego będę tak dobijał. Wierzę w ciebie? Dzięki. No i S K. I on tak biega w tych japonkach i skarpetach po lesie? Ty byś tak nie biegała? Przy na przykład w szpilkach takich? To trzeba się nauczyć po prostu równowagi. I tell ya, spin!
切れた。
Taki trzymaj gałkę w górę, to porzucić gadasza, żeby zacząć trzymać powietrze enemy?
胸に 立てた。強くなってる。
He! Pamiętaj spin, bąk, klatkować.
鍛 錬は無駄じゃなかった。
A tak trzymaj gałkę w górę, żeby daszować.
と身 につ いた。
Dobra, zobaczy się wszystko.
成仏してください。
Rest in pepperoni. Dubbinguj? Rest in pepperoni, spoczywaj w pepperoni.
よし、行こう。
Masz rację z tym każdym co... Masz rację z tym <laughs> każdym z trzech widzów? Dzięki programeuszu, że tym razem stwierdziłeś, że przyjdziesz zobaczyć streamka. Eee, gdzie mogę biec? Tam muszę biec, nie. Tam muszę biec? Tam muszę biec.
なんだこの臭 さような。
Coś tu śmierdzi! Kto się nie mył?
Ślizg. Coś tam pobiegło. Traxcent. A R T. Nie, no to dobrze idę. Tutaj coś śmierdzi. Jak ty muszę... To muszę to do użycia mózgu.
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。修行の時を思い出せ。
A mogłem to zablokować. Kto w ogóle blokuje w takich gierkach? Przecież to się napieprza po prostu przycisk ataku. Coś mi nie wychodzi to z dashem. Ludzie z stylem. Styl wody, Mizurappa! I dobity, już to pozwolę się pokazać. Dobra. <laughs> Jeśli będę w domu, może nawet w domu, nie będę na zdalnych, hehe. Dobra. Gdzie miałem iść?